Siemano widzowie, witam was serdecznie w nowym odcinku z oceniania waszych kolekcji. Zapraszam do oglądania. No i tak na wstępie tylko powiem, że ten odcinek miał już wlecieć dosyć dawno, ale niestety się trochę rozchorowałem, także przez kilka dni chorowałem. No dzisiaj już jest trochę lepiej, także można nagrywać. No dobra, moi drodzy, no to co, lecimy. I tutaj mamy ziomka o niku Sigma Hunter 123. No i właśnie tutaj nam podesłał 3 zdjątka swojej kolekcji. Napisał: teraz czas na moją skromną kolekcję. No i proszę bardzo, tutaj mamy dwie półki. I tutaj widzę pełno gablotek z De Agostini. Naprawdę fajnie te modele tutaj wyglądają. Dalej mamy tutaj na parapecie poukładane. O, jest złota kaczuszka. Mój faworyt. Też ją mam, nawet w gablotce u mnie stoi. No, chyba nam się zdjęcie nie załaduje. Wytyfy, co to jest? Aha. Świetnie. Nice, pozdrawiam. Wyszedłem z Discorda.
Nice.
O dobra, moi drodzy, już jestem z powrotem i w końcu się tutaj to zdjęcie załadowało. I tutaj mamy jakieś różne medale i właśnie przy nich są Hot Wheelsy. Tam u góry jest chyba jakaś, kurczę, nie widzę teraz, ale to jest chyba... A, dobra, to jest Miata i Porsche RLC. A ta Miata srebrna to jest jakaś chyba jakiś zamak, jak dobrze widzę, jakaś po prostu inna edycja tej Miaty nowej. No i tutaj też kilka modeli. Dobra, no ja tutaj każdemu znowu oczywiście będę dawał ocenki. No i od razu mówię, że to jest moja ocena, bo każdy może ocenić to inaczej. Dobra, to ja bym dał tutaj 5 na 10. Dobra, lecimy dalej i tutaj ziomek Jacob podesłał nam takie Hondy. Hondy Civic, jeden Mustang tu jest, nie wiem, co on robi w Hondach. No i tu, o, ten czarny Civic fajny. Nie wiem, czy to nie była wersja na Amerykę, ta taka czarna Honda. Dalej tu mamy kolejną Hondę S2000. O, jest to fajna Odyseja. Z jakiejś bajki chyba. Tu jest Gallardo i chyba Aventador. No i tutaj mamy jeszcze jakieś mainy. O, jest jakiś treasure huncik. No dobra, i tu jest trochę mniej modeli, ale za to są dwa fajne, ekskluzywne modele. Tutaj są jeszcze dwa starsze. No to myślę, że dałbym takie 4,5 na 10. A nie, dobra. <laughs> Sorry, bo tu myślałem, że to już koniec, a to jeszcze przecież tutaj nam ziomek zdjęcie podesłał. Jeszcze luzaków nam wysłał zdjęcie. O, i ten Civic mi się mega podoba. Mój kolega go ma w luzaku też. Zawsze mi się podobał. Biały też jest fajny. No fajne luzaczki tutaj, E36, 300ZX, jakaś Porszawa, Impreza, Skyline, jakiś Range Rover czarny. No te Civiki fajnie się prezentują.
I jeszcze tutaj zdjątko. O, tutaj jest Skyline, jeden i drugi. O, to Porsche jest ładne, w ogóle ono jest w STH, on zarąbiste. I ostatnie zdjątko to takie luzaki. O dobra, i tu mamy jeszcze kolejne zdjęcia. No i tutaj mamy Lamborghini. Tutaj też jakieś, o, jest RS6 to czerwone. Tutaj mamy McLarena, o, to Lambo fajne. Senna, tam GTR zielony. I tutaj mamy takie jeszcze luzaki, o, dwie BM-ki. Są jakieś Fiesty, Escort. No fajne te luzaczki i zobaczmy, czy to już teraz na pewno wszystko. Tak, dobra, to już jest wszystko. No dobra, to myślę, że to ci podwyższy ocenkę. No tych luzaków masz sporo fajnych, także ja bym dał tutaj 5,5 na 10. Dobra, i lecimy teraz z ziomkiem o niku Adaśko Klaśko. I tutaj mamy taką półeczkę. Jeszcze jest nieuzupełniona do końca, ale nawet spoko. Tu mamy kilka luzaczków. I tu mamy jakiś karton. Dobra, i a, jeszcze tutaj jakieś zdjęcie. I tu mamy mainy porozkładane na dywanie. No i tutaj mamy takie standardowe sklepowe sztuki. Dobra, i za taką kolekcję dałbym Ci ocenkę 3 na 10. Dobra, teraz ziomek o niku... Kurde, nie pokazuję niku, tylko jakieś F3 kropki. Chwileczkę. Nie wiem czemu to tak pokazuje, ale... Dobra, no to nie wiem, takiego ziomeczka tutaj, co ma nick zaczynający się na F, kolekcja. Tu mamy Audice, Cool Kombi, jakieś luzaki. O, tu jest fajna gablotka, nawet taka dosyć, takie pudełko jakby. O, tu jest fajna makietka dosyć. Fajny jakiś baner z reklamą i fajnie te luzaczki się prezentują. Uuu, tu już widzę, że ma makietę Shella. No to grubo. O, faktycznie. Patrzcie, jaki Shell. No, fajnie to wygląda, fajnie. Fajny CPN. Tutaj jeszcze jakaś gablotka. Tutaj kolejna gablotka. Tutaj mamy takie longi, półpremki. O, tu zdjęcie do góry nogami nam zrobił. Ale widzę mniej więcej, że tutaj jest Awancik, jeden, drugi, BMK. Tu chyba Mustang, jak dobrze widzę, to chyba jest Mustang. Albo jakiś Pontiac. I tutaj Dark Horse Mustang, czerwony Huracan, no spoko te mainy. Dobra, i to będzie wszystko. No i ja bym dał tutaj ocenkę 4,5 na 10. Dobra, i teraz lecimy z ziomkiem o niku Andrzej Mielczewski. I napisał tutaj, że dopiero zaczyna, około 2 miesiące zbiera. O, fajny termometr bardzo. Tutaj jakiś treasure hunt. No i ogólnie taka półeczka. O, i tu jest ta makieta, którą zaczyna robić. Ej, no fajnie to się prezentuje, kurde, fajno. Z takich patyczków jakby widzę.
Ej no, fajnie to wygląda. Takie garaże. Zarąbiste. I to chyba wszystko. Dobra, no to za taką półeczkę i fajną makietę mogę ci dać, ziomek, 3 na 10. Dobra, i lecimy z następnym ziomem. I tu mamy tak, pięciopak z Fast and Furious, Honda S2000, tą Suprę czerwoną MK4, tu jakieś premki, tu jakieś fajne wlepy też jeszcze były. Dalej mamy tutaj takie fajne listwy i powkładane półpremki głównie. Tu mamy też premeczki, o, z tego setu są fajne. O, i ten hurakan zielony tutaj po prawo też jest mega fajny. Też go kiedyś chciałem mieć. Tu mamy w szafie jeszcze jakieś mainy fajnie poukładane. Tu mamy dwupak Supr, który ja też posiadam. Tą czarną Suprę. No i tu jeszcze jakieś, nie wiem, czy to są dioramy? Chyba dioramki. Chyba dioramy. Dobra, to już wszystko od tego ziomka, także dajemy ocenkę 5 na 10. Dobra, teraz kolejny ziomek i to jest chyba, to jest znowu M3 kropki, ale to jest chyba ten, kurde, jak on się nazywał? O Jezu, kurde, pamiętam go, ale pamiętam, bo pamiętam po profilowym. O, Mroczny HW. Ja się z nim widziałem się z tobą, ziomek, na targach w Łodzi. No, to jest twoja kolekcja. Ło, no tu jest grubo, bo fajne półki, takie regały. Tu jest jakiś fajny plakat Sky'a. Tutaj Treasure Huncik w protektorze. Tu jest Pagani RLC. Dalej mamy tego Sky'a fajnego. O, tego Sky'a dzisiaj widziałem w Pepco u mnie. Czajcie, że u mnie dzisiaj był case taki właśnie z tamtego roku, z tym Sky'em w Pepco. O, mamy rok 2025. No i wtedy już wam wrzuciłem też shorta z tego Pepco. No i tutaj mamy Pagani złote fajne, są też dwa w większej skali. Tu są fajne premki, jest ten Civic, Skyline, no fajne, fajnie to się prezentuje. Tutaj mamy tablicę korkową. I o, i tu znowu to Pagani złote, to chyba druga sztuka. I tu są fajne w ogóle longi widzę. O, to Porszawa fajna, Savanna, Mustang, Porszawa, kolejna. O, tu, oj, tu jakieś zdjęcie z klasy. Dobra, lepiej nie pokazuję. Dobra, no i tutaj mamy jeszcze w jakichś kartonach Hot Wheelsy. I tu mamy jeszcze trochę większe skalę od Welly i De Agostini. O, fajna G-klasa. No i tutaj, o, i tutaj fajne customy ziomek nawet robi. Bo wszystkie takie białe sztuki zauważyłem. To, o, ta Supra fajnie wygląda. O, bo widzę, że ona jest w tardze zrobiona. I w ogóle te dokładki fajnie się prezentują właśnie. Fajny ten GTR R35. I tak samo ten Skyline tutaj, Silvia, no fajnie się to prezentuje. To wszystko. Tu jeszcze jakieś premki też, no i BMK z większej skali. Też fajna. No i to wszystko od ziomka. I tutaj jest naprawdę fajna kolekcja, jest dużo fajnych modeli. Potężnie to wygląda, fajne customy. Myślę, że dałbym tutaj 6 na 10.
Dobra, i tutaj ziomek o niku Plateniasty, jak dobrze pamiętam. No i tutaj mamy takie luzaki, trzy pięciopaki. Dalej mamy na kanapie rozłożone jakieś. O, i tu mamy jeszcze taki pięciopak. Ej, ale ja już mu oceniałem kolekcję chyba. Ty, czy mi się dobrze wydaje? No przecież ja mu już oceniałem. On drugi raz wysłał chyba. Nie wiem czemu. No to BMK, no pamiętam to teraz, ej. To było już. Chyba drugi raz zostało wysłane. Dobra, ale tak szybko rzućmy okiem, jakby nie było, ale no myślę, że na bank to było już w poprzednich odcinkach ta kolekcja twoja. Ale żeby nie było, to ci też ocenię. Nie pamiętam, jaką tam wtedy ocenę dałem, no jakby jednak nie było w poprzednich odcinkach, to dałbym tutaj ocenę 5 na 10. Dobra, i tu mamy ziomka o niku Tadek. I tutaj mamy takie dwie półki i fajny dywan. No i luzaki porozkładane po tych drogach na dywanie. I to chyba wszystko, także ja bym tutaj dał za takie dwie półeczki, bo trochę tego jest jednak, tych luzaczków. No to bym dał takie mocne 3 na 10. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy Carlito Car Spotting i tutaj jest jego kolekcja. I mamy tutaj taką tablicę z mainami i z półpremkami. Tu mamy taką mini makietkę i jakieś premki w tle. O, tu jest fajny kalendarz i też luzaki. I tutaj jakieś dwa kubki. O, jest ten fajny Kaido House Skyline różowy. Tu jakiś Cadillac w protektorze. Cool Kombi, Chase Alfa Romeo. No i to chyba wszystko, tak, dobra. No i tutaj daję 4,5 na 10. O, i tu mamy mocną kolekcję. Patrzcie, jak to fajnie wygląda, ale później wam pokażę jeszcze po zmianie, jak to wyglądało. Jak to wygląda, jak później ziomek to wysłał. Bo tu są takie fajne półki i tak fajnie są poukładane na kolorowo. Tak to tu jest w ogóle fajnie to wygląda, bo na czarno są pomalowane. I są to aż 4 półki na luzaki, także naprawdę dużo, fajnie to wygląda. I tutaj, o, tutaj jeszcze z bliska. Każda. Ło, tu ma jeszcze, a nie, dobra, myślałem, że tak dużo STH ma, ale no dwa STH są, jakby nie było. Jest Hirokata Merc i Fiat 500. Kurde, no, fajnie, fajnie. O, i tu, o, fajna to ta, kurczę, tabliczka, taka ramka ze zdjęciami z 180 SX-em. Ej, fajny custom, bo to chyba custom. Tak mi się wydaje, fajny, fajnie wygląda. I tu jakaś Porszawa, tu fajny Datsun na podnośniku. Szkoda jeszcze, że nie w STH. No i to wszystko. Dobra, i przenieśmy się do tego momentu, gdzie ziomek nam później wysłał zdjęcia po przemianie tych półek. O, no i zobaczcie to. Zobaczcie sami, jak to ładnie wygląda. Napisał, zmieniłem trochę i zobaczcie, jak fajnie teraz sobie poukładał. Normalnie taki pas tęczy przechodzi przez te półki i normalnie zarąbiście to wygląda. No naprawdę pięknie, nie? Fajnie pomyślał, żeby tak sobie to poukładać. Tak po ukosie.
No, naprawdę zarąbiście. O, dobra, i tu mamy jeszcze jakieś mainy. Tu są 4 imprezy. Skyline, jakiś 180 SX, 500, Supra. No i tu jeszcze, ło! I tu, o kurde! I tu jest pełno jakichś karoserii srebrnych bez farb, zamaków do customów chyba. Jo! Ej, tyle naraz to ja jeszcze takich karoserii nie widziałem, nie? Żeby ktoś tyle naraz customów chciał robić. Znaczy wiadomo, że tyle naraz to raczej nie robi, ale ma już przyszykowane pewnie. A tu ile, jakie body fajne w ogóle. I tu przy tej Porszawie, czy to nie Porszawa? Nie, to chyba Ferrari jest. No w sumie już nie wiem. Ale fajnie. Dużo karoserii na customy. No widać, że customy pewnie zarąbiste robi, bo ten 180 SX tutaj fajnie wygląda. Dobra, no to ja bym ci, ziomek, za taką mocną kolekcję dał ocenkę 7 na 10. No i lecimy z ziomkiem Alexo. I tutaj mamy takie zdjęcie, gdzie mamy takie regały fajne. I tutaj nawet są tak fajnie wcięte w ścianę. Są tak w środku w ścianie jakby. O, i tam widać w tle jeszcze półki. Półeczki. Sorry trochę za jakość. O, dobra, teraz się załadowało dopiero. I no, i tam są dwie półki, jeszcze jakaś tablica chyba. Zobaczmy dalej. No, tutaj jakieś większe skale na tych półkach. No i tutaj takie właśnie fajne wcięte w ścianę regały. I też widzę dużo w większej skali ma. No i tutaj te półeczki. Tam jeszcze jakiś taki regalik. Tutaj jeszcze ta tablica z bliska. Tutaj jest kilka premek. Nawet całkiem sporo. Ło, jeszcze tu ma tablicę dwie. Z mainami. I kilka półpremek. No fajnie. O, tu jeszcze takie zdjęcie z bliska. No i to tyle. Dobra, no to dajemy 5 na 10. Dobra, i teraz ziomek o niku No Name. No i tutaj mamy taką półkę z luzaczkami. Tu też trochę zamkniętych leży, jakieś pięciopaki. O, jest ten fajny Skyline z Lego. Z Lego Speed Champions. Aha, i to wszystko było, bo to już jest inny ziomek. A, no dobra. O kurde, a to jakie dziwne. Jakieś jak robale wyglądają te tutaj u góry. Z takimi jakby kościami na wierzchu albo sprężynami. No fajne, fajne. Dobra, no fajna, skromna kolekcja, także ja bym dał ocenkę 3 na 10. Dobra, i teraz ziomek Mr. Kami. I tutaj mamy tylko takie mainy i to chyba wszystko. Jak dobrze widzę, tak, to jest wszystko. No to kurczę, no sorki, no to chyba będzie najsłabsza ocena niestety. Liczcie się z tym, że oceniam szczerze. No także nie obraź się, ziomek, ale ja tutaj ci dam 1 na 10, ale wiadomo, że każdy od czegoś musi zacząć, także ja też na przykład zaczynałem od takich sztuk, że miałem tylko tyle. No i co? No to będzie ocenka dla ciebie. Kiedyś na pewno jak będziesz miał większą kolekcję i tutaj na przykład podeślesz zdjęcie, to już będziesz miał większą ocenkę. Dobra, i teraz ziomek o niku Tadzio. O, fajny Team Transport z takim bajabagiem chyba. Albo, no, chyba Bajabag to się nazywa, ten Volkswagen pomarańczowy. Tu jest jakiś, nie wiem, czy to jest Mini GT.
Chyba nie, jakiś taki terenówka taka, a tu jest Mini GT. I tu jest Civic chyba z tym, z tego, z Hot Wheelsa. O i tu są luzaki. O i tu widzę te Hot Wheelsy z podpisami już widziałem na dole. Tu mamy jeszcze jakieś mainy. Tu są kartony z półpremkami i mainami. O, tu mamy tego Super Chase'a z Matchboxa, czy tam Chase'a. Tu mamy Datsuna. Tu mamy tego Pontiaca STH. No fajnie. No i tutaj właśnie mamy, tak jak mówiłem, trzy Hot Wheelsy z podpisami. Jest podpis Irokeza, Sebona i tutaj niestety nie wiem kogo. Na P, na literkę P. Nie wiem, kto jest na literkę P, kurczę. Bo nie widzę, bo nie mogę się rozczytać troszkę tutaj. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, czyj to podpis, bo naprawdę nie wiem. Dobra, i tutaj mamy jeszcze, o, fajny garażyk z kartonu. Fajne lampeczki przez niego idą, przechodzą. Tutaj jeszcze zdjęcie z Optimusem Prime'em, fajnie to wygląda. No i to wszystko. No dobra, fajna dosyć kolekcja. I myślę, że dałbym 4 na 10. O kurde widzowie, ja zobaczyłem, ile tego jeszcze mam do obczajenia i do nagrania. Że chyba to koniec na dzisiaj niestety, bo kurde dużo tego jest, a już chyba długo ten odcinek trwa. No dosyć kurde dużo tego wysłaliście. Także jeden minimum odcinek na pewno jeszcze będzie. Znaczy no wiadomo, jak nowi członkowie tutaj będą dołączali do naszego Discorda i będzie właśnie dużo zdjęć waszych nowych kolekcji, nowych członków w sensie, to będą takie odcinki częściej właśnie. Dobra, no to co, moi drodzy, subujcie kanał, żeby nie przegapić więcej takich odcinków. No i zostawcie oczywiście łapeczkę w górę pod tym filmem, będzie mi bardzo miło. No i co, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wasze kolekcje wam się spodobały. No i co, widzimy się w kolejnym takim odcinku. Siema!